No. A dzisiaj rodzinny odzysk, odzysk aluminium. Lecimy z porządkami pod tą wiatą. Przeniosłem to wszystko do garażu. Jest tego w chuj i jeszcze kawałek. Już mam tutaj trochę tego naodkładane, posegregowane. Tu mamy profil, jakieś tam odlewy, duperele, tu profil, tu młody rozbiera. Dalej. No po prostu burdel. Tu jest sterta no rzeczy do rozebrania na filmiki. No tu jeszcze profile leżą, no po prostu jest tutaj burdel na kółkach. A tyle co posprzątałem niedawno. No ale dobra. Więc i co ja wam tu jeszcze mogę pokazać? Tam jeszcze nierdzewka leży. Te rurki, co kiedyś wam mówiłem, to je wziąłem, pociąłem w piguły, bo były pogięte. No to tu jest całe, całe pudło nierdzewki ogólnie. Eee, kurde. Tu jest ponad pięćdziesiąt kilo w tym pudełku. No. No i tak więc, moi drodzy, całe podsumowanie tego wam nagram za parę dni, bo to jednak robimy tam po troszku, pomalutku. Więc dzięki i na razie.